Panie Marszałku, Wysoka Izbo, swego czasu, już dość dawno temu, ale moje pokolenie świetnie to pamięta, prezydent de Gaulle używał takiego określenia: partia zewnętrzna. Mówił to o ludziach, którzy byli otumanieni szaleńczą i zbrodniczą ideą, ale w coś wierzyli. A wy nie wierzycie w nic, poza waszymi interesami, interesikami. Wy jesteście dzisiaj partią zewnętrzną. Wy kompromitujecie Polsce. Jesteście przeciw Polsce. Jesteście i byliście zawsze. Jestem przeciwko temu wnioskowi.
Dziękuję panu posłowi. Z kolejnym, z drugim wnioskiem formalnym zgłasza się pan poseł Jacek Protasiewicz.
Dziękuję, panie marszałku. Tak, Polska ma dzisiaj wybitnego przedstawiciela na funkcji przewodniczącego Rady Europejskiej. I dlatego, panie marszałku, w oparciu o artykuł sto osiemdziesiąty czwarty, ustęp trzeci, punkt pierwszy, pro, pro, proszę o zwołanie przerwy i Konwentu Seniorów, ażeby przygotować formalne gratulacje ze strony polskiego parlamentu, polskiego Sejmu dla wieloletniego premiera Rzeczpospolitej Polskiej, który po raz drugi został powołany na funkcję przewodniczącego najważniejszego organu w Unii Europejskiej. A ponieważ obawiam się, że może pan tej przerwy nie ogłosić, albo wniosek ten zostanie przez większość, która tego faktu nie akceptuje, która swojej porażki nie jest w stanie znieść, nie przedłoży pod głosowanie, uważam, że w imieniu milionów Polaków i także połowy tej Izby składam niniejszym gratulacje dla wybitnego polskiego polityka, wybitnego Europejczyka Donalda Tuska w związku z dzisiejszą historyczną decyzją dwudziestu siedmiu państw członków Unii Europejskiej powierzającej funkcję przewodniczącego Rady właśnie po raz kolejny Donaldowi Tuskowi. Gratulacje, drodzy Państwo.
Wnioskiem przeciwnym.
Wniosek przeciwny, poseł Jarosław Kaczyński.
Z głosem przeciwnym, proszę Państwa, Panie Marszałku, Wysoka Izbo, wszystko da się powiedzieć o Donaldzie Tusku, tylko nie to, że jest reprezentantem Polski. Nie jest reprezentantem Polski. Dlatego jestem przeciwko temu wnioskowi.
Dziękuję panu posłowi. Z wnioskiem formalnym przeciw.